Te rzodkiewki obieramy z liści. Najładniejsze 4-5 listków pozostawiamy, osuszając je. Obcinamy końcówki i kroimy rzodkiewki w ćwiartki. W garnku lub na patelni rozpuszczamy 2-3 łyżki masła. Dodajemy rzodkiewki. Przyprawiamy solą, pieprzem. Dodajemy trochę wody. Ściszamy ogień. Przykrywamy przykrywką i dusimy jakieś 8-10 minut. W połowie duszenia, po jakichś 5 minutach, dodajemy sok z cytryny. Odłożone liście z rzodkiewek drobno siekamy. Na sam koniec dodajemy posiekane liście z rzodkiewki. Wyłączamy ogień i przykrywamy jeszcze na 2-3 minuty pokrywką. I gotowe. Smacznego!